Panie i panowie, z wielką radością po raz ósmy staję tu przed wami, w tej sali, w tej auli, aby rozpocząć kolejny rok akademicki Ostrowskiego Uniwersytetu Trzeciego Wieku. Stowarzyszenia, Organizacji Pożytku Publicznego, który stale się rozwija i doskonali. Jesteśmy stowarzyszeniem. Sami utrzymujemy się i sami działamy. I sami sobie pomagamy na co dzień w różnych sytuacjach. Jesteśmy w tej auli i po raz ósmy bardzo serdecznie witam dziekana Wydziału Zamiejscowego Społecznej Akademii Nauk, pana doktora inżyniera Tadeusza Sarnowskiego, który jednocześnie pełni rolę przewodniczącego Rady Programowej naszego uniwersytetu. Witam serdecznie, ponieważ jest pierwszy rocznik, wszystkich członków zarządu, niech się pokażą. Komisji Rewizyjnej, niech się pokażą. Samorządu słuchaczy, niech się pokażą. Rady Programowej, niech się pokażą wykładowcy i nauczyciele. Witam wszystkie słuchaczki i słuchaczy roczników pierwszego, drugiego, trzeciego, czwartego, piątego, szóstego i ósmego, bo też taki rocznik jest. No a w sposób szczególny witam rocznik, a właściwie kandydatów na słuchaczy Ostrowskiego Uniwersytetu Trzeciego Wieku, a więc pierwszy rocznik. Witam media, bo widzę, że przyszły. Serdecznie Państwa witam. No i witam zacnych, czcigodnych gości. No, tego, który wywołał temat Uniwersytetu Trzeciego Wieku, pan Piotr Walkowski. Witam pana Piotra Walkowskiego, poseł na Sejm Rzeczypospolitej Polskiej, który na pierwszym naszym spotkaniu właśnie 8 lat temu powiedział, może się nam uda i się udało.
7 lat temu.
No ale na ósmym, na pierwszym spotkaniu, czyli no to tak. No widzę, że jednak myślimy. No, to bardzo ważne, bardzo ważne. Witam serdecznie prezydenta miasta Ostrowa Wielkopolskiego, pana Jarosława Urbaniaka.
Witam radnych Sejmiku Województwa Wielkopolskiego, pana Seweryna Kaczmarka i Rafała Żelanowskiego. Witam serdecznie wiceprzewodniczącego Rady Miejskiej Ostrowa Wielkopolskiego, pana Macieja Klusaka. Bardzo serdecznie witam, co roku przychodzi i zawsze nam dobrze życzy księdza prałata Tomasza Ilskiego. Bardzo serdecznie witam panią dyrektor czwartego Liceum Ogólnokształcącego imienia Fryderyka Chopina, panią Jolantę Maćkowiak. Jesteśmy powitani i mam nadzieję, że będziemy w dobrej atmosferze przeżywać dzisiejsze nasze chwile szczególne, bo warto czasami zatrzymać czas i pomyśleć, co będę robił, jeśli chodzi o proces starzenia się. Żyjemy dłużej, ale starzejemy się, aby być aktywnym, aby działać, tworzyć, no i czynić to, co najbardziej lubię. Panie i panowie, powiem, że rozrastamy się. Tych z roczników poprzednich mamy 360, a nowych 70. To już duża szkoła, przeszło 400 osób. Będziemy w tym roku, proszę Państwa, uczyć się w 41 grupach edukacyjnych. Zamieńmy to na klasy, to będzie 41 klas. I to już nie tylko język angielski, niemiecki, francuski, informatyka, gimnastyka, terapia tańcem, kształtowanie sylwetki, pływanie, fotografika, koło taneczne, turystyka, brydż, chór, nową, kulinaria, nową, klub podróżnika, koło historyczne, koło literackie, rękodzieło, żywe słowo. Dość sporo tego. Bardzo chciałem podziękować Państwu za to, że przyszliście do nas. Tutaj zwracam się do tych, którzy po raz pierwszy są wśród nas. I zawsze słyszę taką oto zdanie. Bo słyszałam, bo słyszałem, że mogę się uczyć, mogę zdobywać wiedzę, a poza tym fajnie jest. I to bardzo ważne, proszę Państwa, że oprócz tych zajęć codziennych, które odbywają się tu, w Społecznej Akademii Nauk, a także w Szkole Podstawowej nr 9, w czwartym Liceum Ogólnokształcącym, w trzecim Liceum Ogólnokształcącym, tym razem także i w muzeum, także i w Izbie Lekarskiej. Tych zajęć jest dość sporo w tych różnych miejscach, ale sprzyja nam właśnie ta atmosfera, że możemy tam znaleźć swój kąt i możemy się edukować.
Poza tymi zajęciami mamy comiesięczne wykłady, jak wiadomo, ale także mamy takie zajęcia pozaedukacyjne. Myślę, że będziemy w tym roku w sposób szczególny przeżywać Światowy Dzień Seniora. 8 listopada marzy mi się, aby były tak zwane senioralia. Połączymy, jak sądzę, myślę, te działania w tym dniu także z Gminną Radą Seniorów w Ostrowie Wielkopolskim. Marzy mi się, żeby było kolędowanie na swojską nutę 30 grudnia. Marzy mi się cosik od starosty z okazji Dnia Kobiet. Już wiem, co będzie, on jeszcze nie. Marzą mi się wycieczki krajowe i zagraniczne. Marzy mi się, proszę Państwa, abyśmy podróżowali tym razem po Polsce Północnej, a latem jedni mówią do Turcji, drudzy do Bułgarii, a inni do Grecji. Marzy mi się, proszę Państwa, abyśmy około 23 czerwca spotkali się w krainie głębokich doznań. Co roku kończymy zajęcia gdzieś, albo na lotnisku, albo na święcie Kupały, albo na Titaniku, a tym razem będzie to kraina głębokich doznań. Ale to wszystko będzie się układało, jak sądzę, pozytywnie, kiedy będziemy ze sobą współpracować. Mam nadzieję, że taka współpraca będzie z prezydentem miasta Ostrowa Wielkopolskiego, ze starostą powiatu ostrowskiego, z Ministerstwem Pracy i Polityki Społecznej, skąd otrzymujemy środki. Tym razem nam się nie udało w ramach ASOS, ale myślę, że w przyszłym roku będzie już lepiej. Ale moi drodzy, zwracam się do kandydatów na pierwszy rok. Musicie, koniecznie musicie poznać nasze najważniejsze trzy dokumenty. Statut, regulamin i zasady współżycia koleżeńskiego. To bardzo ważne, abyśmy zrozumieli, że my, członkowie zarządu, komisji rewizyjnej, samorządu, słuchaczy, pracujemy non-profit. Grosza nie bierzemy. Mieliśmy, tak nawiasem powiem, w tym roku kontrolę ZUS-u, która trwała 17 minut. Przyszedł pan i wyszedł, bo tylko była jedna umowa zlecenia poprzedniego roku.
I proszę to docenić, że po prostu tak jest. A to, że zbieramy składki, no to musimy, że tak powiem, się utrzymać i musimy działać także i w sferze organizacyjnej, materialnej. Co nas jeszcze czeka? Jak panie i panowie wiecie, 29 września tu w tej sali była inauguracja wojewódzka działalności Uniwersytetów Trzeciego Wieku. W przyszłym roku będziemy obchodzić jubileusz 40-lecia powołania przez panią profesor Halinę Szwarc pierwszego w Polsce Uniwersytetu Trzeciego Wieku. To już 40 lat. Uniwersytetów w Polsce jest 500. Skupiają one 150 tysięcy słuchaczek i słuchaczy. Będziemy przeżywać drugi kongres Uniwersytetu Trzeciego Wieku w Warszawie, tym razem w Teatrze Wielkim. I wreszcie będziemy przeżywać wielkie wydarzenia, uroczystości, imprezy wewnątrz lokalne, tu u nas w Ostrowie, tak jak i w tym roku bywało. Myślę tu o Maju Staszkach, myślę tu o spotkaniach w różnych imprezach na rynku, a szczególnie we współpracy z Ostrowskim Centrum Kultury, z Muzeum Miasta Ostrowa i z biblioteką naszą publiczną, jako że w tym roku poświęcamy sprawie literatury i historii. Chciałbym paniom i panom wszystkim życzyć, aby każdy znalazł miejsce dla siebie, ażeby mógł nie tylko się edukować, ale także przeżywać z nami miłe chwile. Czasami będzie i trudno, ale poradzimy sobie, kiedy będzie wzajemne zrozumienie, no i będziemy wiedzieć, że jesteśmy sobie wzajemnie potrzebni.